Hej, cześć, witam was w nowym video. Sobie pogramy w Pictrafta, a tak dokładnie to w Pictraft, otwieranie skrzynek. Chwilę włączę audio. I ten odcinek będzie taki niespodziewany, bo nagrywam go w sumie o 12, bo przed chwilą skądś wróciłem. Pictraft to jest ogólnie taka gra, w której się przechodzi różne mapy. Zaczyna się od pierwszej, później się zaczyna od drugiej, później się jeszcze zaczyna od trzeciej, a później się zaczyna od czwartej. Ja na razie na czwartej się skończył. I nie pamiętam już, przez ile nie było tego nic na moim kanale, nie chcę. Nie pamiętam już, ile nie było nic na moim kanale. I tylko pamiętam, że bardzo długo nic nie było na moim kanale, więc za to bardzo przepraszam. Ale jak mówiłem na samym początku, teraz będziemy sobie otwierać skrzynki w Pictraft. Tylko chwilkę, muszę znaleźć lapis lazuli. To nie jest lapis, to są diaksy. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, a jak nie, to możecie dać łapkę w dół. Ale ja bym bardziej polecał w górę. Emeraldy miałem znaleźć? Nie, lapis, to jest lapis. I jak chcecie... Nie chcecie, nie, w sumie, jak chcecie, żeby było więcej otwierania skrzynek z tej gry, to możecie po prostu dawać łapki w górę. Na może za 200 łapek w górę. Nie, zacznijmy od takiej ledwej liczby, czyli że za 15 łapek w górę nagrywamy kolejny odcinek. Jak nie, no to może nagram po prostu dłuższy, ale bez tego blandolenia. Zaczynajmy otwierać skrzynki. Więc pierwsza skrzynia idzie i w niej nic dobrego. Za 9 milionów już skrzynia idzie. O, w niej już diament, już lepiej. Trzecia.
Idzie skrzynia. O, to ja rozumiem, szczególnie, że to jest glowstone. I chyba już ostatnia na razie. Tak dokładnie to nie wiem. Tak. O. I te pumki, ten wiecie, dni czy jakoś tak. Nie da się. Więc może ja zrobię cięcie, jak już nabije mi się już te wszystkie, te całe te punkty, to do Was oczywiście wrócę. A na razie to klops. Więc do później. Dobra, postanowiłem, że jeszcze znowu do Was wrócę i pokażę Wam tą najlepszą animację, która jak kilof będzie płonął, szybciej nam się będą nabijały i punkty, i te pońce, te końce, nie pońce, końce, i będzie po prostu fajnie to wyglądało. I już mam 4 miliony, a do następnej skrzynki jest nam potrzebne aż 9 milionów. Na razie sobie tutaj popatrzymy. Myślę, że golda nie będziemy kupować, czyli że tak mogę, tak mogę, tak mogę, tak mogę zrobić. Tak mogę zrobić. Myśleć, czy to kupić? O, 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 o. I co to było? Co to było? Drodzy Państwo, tutaj. Nie tutaj, tylko tutaj. To było to? Chyba, nie. Nie wiem. To było to. O 600 tych PPS. Nie wiem, co to znaczy. Jak będziecie wiedzieli, co to PPS znaczy, to piszcie w komentarzach. I teraz znowu przejdziemy sobie do cięcia. Więc to będzie jeszcze animacja Creepera i chyba jednak na tym sobie zakończymy. Creeper nam będzie dawał takie tutaj na sam dół i takie gunpowder. Gunpowder możemy sobie kupić następny ten pickaxe. Moja siostra się odzywa. Jeszcze sobie zrobimy cięcie i obejrzymy sobie reklamę, żeby mi nabiło te, więc cięcie. Więc to by było na tyle. Więc cześć, do usłyszenia. Pa!